Cześć kochani, witajcie na moim kanale w kolejnym reading vlogu. Korzystam z okazji, że nagrywałem dla was TikToki i kilka innych materiałów i stwierdziłem, że w sumie mogę też nagrać już od razu przywitanie do tego vloga i standardowo przedstawić książkę, z którą ten vlog będzie związany, i jest to dosyć wyjątkowa książka, na którą ja bardzo mocno czekałem, bo jak pewnie może już gdzieś tu widzicie po tle, na początku tego roku bardzo mocno polubiłem się z serią Drogi Samotnego Psa od Arkadego Saulskiego, czyli z Czarnymi Mieczami i z Krwawym Wierchem. I o obu tych książkach znajdziecie filmy na moim kanale. No ale oczywiście, jak to bywa z takimi seriami, czy też powinienem powiedzieć z trylogią, no trzeba też w końcu poznać ich zakończenie i właśnie z tą książką będzie związany ten film, czyli z trzecim tomem Drogi Samotnego Psa, ze Szczerbatą Śmiercią Arkadego Saulskiego. I to jest książka, którą otrzymałem w ramach współpracy od wydawnictwa Fabryka Słów, za co bardzo mocno dziękuję. I słuchajcie, wy nawet nie wiecie, jak ja czekałem na ten finał, ponieważ z jednej strony to jest takie wyczekiwanie, z drugiej strony to jest ogromny smutek, bo wiecie, jeżeli macie taką serię, którą bardzo mocno lubicie, to z jednej strony chcecie poznawać kolejne tomy. I pamiętam, że przy okazji Krwawego Wierchu powiedziałem, że bardzo mocno czekam na ten trzeci, finałowy tom, bo jestem ciekawy, jak tutaj pewne kwestie się rozwiążą, ale z drugiej strony będzie mi trochę smutno, że to już jest koniec i no będę się musiał pożegnać z tymi bohaterami. Nie będę wam przytaczać opisu z tyłu książki teraz, ponieważ no, mogą się tutaj pojawić spoilery do poprzednich tomów. Stwierdziłem, że poprowadzę tego reading vloga troszeczkę podobną metodą jak przy okazji Krwawego Wierchu, czyli po każdej części tej książki nagram po prostu kolejny segment, gdzie będę troszeczkę tak na żywo wam podsumowywać kolejne części i to, jakie emocje mi tutaj towarzyszą, no i jak ta książka generalnie wypada. Już sobie sprawdziłem tutaj z tyłu spis treści, że mamy tutaj znowu 3 omote, więc chyba tak samo jak przy okazji Krwawego Wierchu jest ta struktura książki poprowadzona. Tak więc całkiem spoko jak dla mnie. Będą tutaj kolejne segmenty, w których po prostu omówię co i jak. I w ogóle to jest też niesamowite, ponieważ ta książka, z tego co wiem, to pierwotnie miała się ukazać we wrześniu albo w październiku, w każdym razie na jesień, więc mieliśmy na nią jeszcze troszeczkę poczekać. I pamiętam, że kiedy jechałem na koncert Tate McRae, to w pociągu zobaczyłem informację na Instagramie Fabryki Słów właśnie, że premiera tej książki jest przyspieszona i że będzie w lipcu. Więc ja się w ogóle bardzo mocno ucieszyłem. Jeszcze potem jak się okazało, że ja mam obronę w lipcu, to mówię, Boże, jakie to jest zrządzenie losu, że tutaj zaraz się obronię magistra, co już zrobiłem zresztą, i zaraz po tym dostanę Szczerbatą Śmierć, więc dla mnie to jest w ogóle idealne połączenie, plus jeszcze dostałem album Dreamcatcher, który bardzo mocno mi się podobał, tak więc to jest w ogóle już perfekcyjne połączenie i w ogóle dziwny przypadek, ponieważ kiedy nagrywałem vloga o Krwawym Wierchu, to jechałem na koncert Dreamcatcher.
Ewidentnie uniwersa się tutaj jakoś łączą. No ale słuchajcie, ja na ten moment nie przedłużam, ponieważ mam tutaj jeszcze rozplanowany dzień i mam kilka rzeczy, które chcę dzisiaj zrealizować. No i w międzyczasie będę sobie właśnie podczytywać Szczerbatą śmierć, więc pewnie widzimy się w pierwszym update'cie po pierwszej części. No i co? Życzę Wam miłego oglądania. Kochani, przychodzę do Was z pierwszym update'em, jeżeli chodzi o Szczerbatą śmierć Arkadego Saulskiego. Udało mi się przeczytać pierwszą omotę, czyli omotę zatytułowaną Kraina Popiołu, tak dokładnie. I będę zaraz zaczynać omotę 2. Chociaż bardzo mnie kusiło, żeby już wejść w tą fabułę dalej, ale stwierdziłem, dobra, powiedziałem, że będzie po każdej części update, to niech też tak będzie. Bo no nie ukrywam, że tutaj fabularnie dzieje się całkiem sporo, to znaczy jest tutaj bardzo dużo dobrego, więc oderwać się od tej powieści jest ciężko, to już taka pierwsza moja myśl. Ale oczywiście skupmy się jeszcze na fabule i żeby wam ją jakoś tutaj zarysować. Nie chcę oczywiście wchodzić w spoilery, zważywszy na to, że jest to finałowy tom serii, a jeżeli ktoś nie czytał Krwawego Wierchu, no to nie chciałbym wam tutaj zepsuć zabawy. Niemniej jednak no, postaram się jak najogólniej to wam przedstawić. No bo oczywiście sytuacja Inu no jest dosyć drastyczna, patrząc po tym, jak skończył się Krwawy Wierch, no to musi on przemierzyć kolejne miejsca, musi spotkać się z kolejnymi bohaterami i tutaj kluczowe w tym wszystkim będzie kluczowa twierdza. I za każdym razem zapominam, jak ją wypowiedzieć, więc muszę sobie tutaj poskładać tą nazwę, czyli Ichizoku Sekai. Wybaczcie, ja nie jestem tutaj bardzo mocno obeznany z językiem japońskim, ale mam nadzieję, że nie zarżnąłem tej nazwy. W każdym razie ta twierdza będzie, można powiedzieć, takim naszym głównym celem tego tomu, ale nie tyle sama twierdza, to co ktoś, kto tam będzie i w jakiś sposób nam to pomoże rozwiązać sprawę. Tak jak mówię, nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, oczywiście dalej mierzymy się z wielką wojną, więc to wszystko jest tutaj, te elementy mamy tutaj stałe, ale tak jak mówię, to jest najbardziej ogólne, jak ja to mogę przedstawić, żeby wam nie zepsuć zabawy. Ale coś tu mogę jeszcze powiedzieć i coś, co mnie bardzo mocno zaskoczyło przy okazji lektury tego tomu, to jest nowa perspektywa i poznanie, można powiedzieć, drugiej strony tego konfliktu. I to jest coś, co ja zawsze bardzo mocno doceniam. To jest coś, co mi się szczególnie podoba i jeżeli autor podchodzi do tego faktycznie z jakimś pomysłem. To znaczy, jeżeli już przez dwa tomy poznawaliśmy jedną stronę i nagle dostajemy drugą, no to musi to z czegoś wynikać. I faktycznie, poznając drugą stronę tego konfliktu, okazuje się, że tutaj ten Jakby to powiedzieć, ta wojna nie bierze się znikąd oczywiście, bo istnieje duże zagrożenie w przypadku, kiedy chcemy wejść czy to w perspektywę złoczyńcy, czy właśnie drugiej strony, jeżeli chodzi o wojnę, że nie wyjdzie to dosyć naturalnie. Chodzi mi tutaj o to, że motywacje bohatera czy strony w tym przypadku mogą być niewiarygodne, a tutaj mam wrażenie, że to się udaje. To znaczy ja w pełni rozumiem, dlaczego Mandukowie decydują się na ataki, a dodatkowo w tej historii dostajemy też nowych bohaterów, którzy też nam tutaj namieszają, którzy okazuje się, że są istotniejsi niż moglibyśmy na samym początku przypuszczać. No i można powiedzieć, że ta pierwsza część jest takim typowym rozłożeniem szachów na szachownicy, bo o ile po tym drugim tomie można powiedzieć, że ta szachownica troszeczkę się wywaliła, tak mam wrażenie, że Arkady Saulski, w sensie, żeby nie było w pozytywnym tego słowa znaczeniu, chodzi mi o finałową sekwencję, która bardzo dużo namieszała i która bardzo wiele zmieniła przy okazji drugiego tomu, tak tutaj wchodzimy i można powiedzieć, że układamy te pionki na nowo. To znaczy sytuacja jest zupełnie nowa. Inaczej mamy tutaj właśnie rozstawionych bohaterów, inaczej jest tutaj teraz poprowadzona ta historia. To znaczy dążymy do trochę innych elementów niż moglibyśmy się spodziewać po zakończeniu drugiego tomu, co mnie też akurat bardzo zaskoczyło, bo byłem święcie przekonany, że wiem, co się wydarzy, że do czego to będzie dążyć, a okazuje się, że Arkady Saulski tutaj zaskakuje i że jednak idzie troszeczkę innym kierunku i jestem bardzo zaintrygowany tym, co może z tego wyjść, ponieważ to akurat mogę powiedzieć, bo to już jest to w opisie z tyłu książki. Pojawia się tutaj nam jeszcze jedna bohaterka, która prawdopodobnie może mocno namieszać. Dostajemy też oczywiście jej perspektywę w tym wszystkim i powiem Wam, że czyta mi się ją równie ciekawie, co perspektywę Inu, ponieważ Inu jest takim bohaterem, którego ja uwielbiam od samego początku tej trylogii i w zasadzie każda kolejna część, czy to właśnie ta, jeżeli chodzi o książkę, czy części wewnątrz tej książki, tych książek raczej powinienem powiedzieć, to ja cały czas widzę rozwój Inu. I widzę, że każda sytuacja jakoś na niego wpływa. I nawet tutaj, po tym, co on przeżył, widać kolejne warstwy tej psychologii bohatera. I tutaj można powiedzieć, że ponownie troszeczkę wracamy do tych myśli dotyczących tożsamości duchów i kim one tak naprawdę są i jak sam Inu siebie przede wszystkim postrzega. I wielokrotnie tutaj nazywa się po prostu narzędziem. Narzędziem swojego pana. I to jest ciekawe, w jaki sposób właśnie on, można powiedzieć, zmienia się ten jego sposób myślenia na temat samego siebie. To, jak różni bohaterowie go postrzegali w poprzednich tomach, jak postrzegają go tutaj. Też niektórzy uważają go jako taką, wiecie, żywą legendę, ponieważ duchy są tutaj jednak takimi postaciami, które dla większości mieszkańców tych krain są takimi żywymi legendami i spotkanie się właśnie z Inu, właśnie przez innych bohaterów, to rodzi kolejne fajne sceny w tym wszystkim, że Inu troszeczkę patrzy na tych niektórych bohaterów, na takich, no okej, wy sobie tam myślicie jedno, prawda? To jest, wiecie, trochę na takiej zasadzie, Oni mają swoją prawdę, Inu ma swoją prawdę, a jest jeszcze ta trzecia prawda, która jest gdzieś po środku. I to jest moim zdaniem niesamowite. I w sumie tyle mogę wam powiedzieć na temat tej pierwszej części. Ja już nie mogę doczekać, co wydarzy się w Omote 2, czyli Omote zatytułowane 5 bram. Powiem wam tak, no będę się powstrzymywać, żeby nie przeczytać tej książki do samego końca, tylko jednak postaram się wam zrobić update też po tej drugiej części. No i potem update podsumowujący już po całości. Ale kurde, oczekiwania są wysokie i póki co są one spełniane. Bo tak jak powiedziałem, po drugim tomie miałem bardzo wysokie oczekiwania co do tej serii, co do tej Szczerbatej Śmierci. Póki co jest naprawdę dobrze. Także zobaczmy, co będzie dalej. Ja sam nie wierzę, że nagrywam dla was ten update, ponieważ udało mi się skończyć Omote 2, czyli 5 bram. I szczerze mówiąc, sam sobie plułem w brodę, że powiedziałem wam na samym starcie, że dobra, będziemy robić tak przy okazji poprzedniej części, że będę omawiać każde Omote po kolei. Ale po przeczytaniu Omote 2, to ja chciałem od razu czytać Omote 3 i w ogóle lecieć do końca tej książki. I cudem powstrzymałem się, bo czytałem to jeszcze wczoraj wieczorem. Mówisz, nie grzybie, powiedziałeś, musisz tak <laughs> zrobić. I miałem takie, kurde! Więc naprawdę, ja walczyłem naprawdę bardzo mocno ze sobą, guys, żeby nie zacząć czytać kolejnej części. Ale mówię, dobra, nagram ten update i lecimy dalej po prostu. Bo słuchajcie, pierwotnie, jeżeli chodzi o drugą część tej powieści, to cały czas kiełkowała mi jedna myśl, którą chciałem wam powiedzieć, czyli że to jest bardzo typowy Arkady Saulski, który jest bardzo strategiczny w swoich działaniach i mówię tutaj o tych działaniach stricte wojennych, które tutaj mamy, ponieważ jest dużo planowania, jest dużo knucia, jest dużo polityki, co ja akurat bardzo mocno lubię, zwłaszcza że jest tak dobrze to napisane. Ale mówię takie, no dobra, to jest bardzo takie spokojne, pewnie zaraz się coś wydarzy. I żeby jeszcze nie było, spodziewałem się, że pewnie w tej trzeciej części będzie coś takiego, że mnie rozwali na drobne kawałeczki, bo tak zawsze jest przy okazji książek Arkadego Saulskiego. Ale okazuje się, że Arkady Saulski stwierdził, że wiesz co, to ja już zacznę w tej części. I zaczęły się pojawiać pewne sceny, pewni bohaterowie zaczęli knuć rzeczy bardzo mocno. I powiem wam tak, finałowe sekwencje drugiego Omote, ja nawet nie mam słów na to, jakie to jest dobre pod względem akcji. Wow! Ja się boję w tym momencie, co znajdziemy w Omote 3. Naprawdę się boję kończyć tej historii, to jest niesamowite. Ale to, co jeszcze mogę wam powiedzieć, tak na szybko, to bardzo mocno podoba mi się portret nowej bohaterki, którą tutaj dostajemy, czyli Eri. I tutaj nie będę dużo o niej zdradzać, ale To jest bohaterka, która jest bardzo dobrą intrygantką i która ewidentnie wie coś więcej. Ewidentnie tutaj ona coś ukrywa i ciężko tak naprawdę ją trochę określić, gdzie ona tak... Czy ona tak naprawdę wspomaga jedną stronę, czy może jednak chce coś ugrać tutaj dla siebie, czy może jest jeszcze coś, o czym my nie wiemy. Naprawdę to jest tak fenomenalnie wykreowana bohaterka i można powiedzieć, że jej portret psychologiczny jest tak samo dobry jak postać Inu. Więc tutaj Arkady Saulski pokazuje, że naprawdę tych bohaterów potrafi kreować. Nawet jeżeli mamy tutaj jakichś generałów, samurajów, raczej powinienem powiedzieć, daimyo, czy inne po prostu postaci na dalszych planach, to każda z nich ma jakieś życie, każda z nich jest bardzo dobrze wykreowana i faktycznie widać, że tutaj one się nie zlewają w jedną całość, tylko faktycznie tutaj każdy ma coś do powiedzenia. I to jest absolutnie niesamowite i no kurde, nie ma chyba nic więcej do powiedzenia na ten moment, bo we mnie dalej są emocje, które buzują, żeby zacząć już to trzecie omote, czyli Śnieżny Kwiat. I przeczytałem właśnie, bo tutaj przed każdym omote jest kursywą taki fragment, który tak jakby troszeczkę zapowiada tą część i przeczytałem to sobie właśnie. Wam tego nie przeczytam, żeby nie było spoilera. W sensie, nie zaspoilerowałbym wam dużo, ale chcę, żebyście mieli niespodziankę, ale kurde... Warto było czekać. Póki co uważam, że warto było czekać na ten trzeci tom i mam nadzieję, że ten finał tutaj dowiezie, że będzie boski. Haha. Kto czytał, ten wie. Słuchajcie, no na razie to tyle. Ja się w ogóle zbieram do barbera, bo trzeba troszeczkę skrócić te włosy, więc nie będzie Johnny'ego Bravo znowu. Przy okazji jeszcze muszę sobie dzisiaj zrobić moją dzienną dawkę koreańskiego, bo wróciłem w ogóle do nauki koreańskiego, takiej systematycznej i obiecałem sobie, że będę godzinkę dziennie poświęcać na koreański, więc pewnie wam to tutaj jeszcze też pokażę. I przy okazji będę czytać to Omote 3, żeby wam powiedzieć, jak tu wychodzi. O, nie mogę się absolutnie doczekać. I ja myślę, że to będzie coś bardzo, bardzo dobrego. Trzymajmy za to kciuki. Ja jeszcze przedłużam, lecę i widzimy się już w podsumowaniu, więc... O! To są moje autentyczne emocje, guys. Ja nic tutaj nie wymyślam, nie podkręcam. Tak, ta książka i ta historia na mnie działa. Powiem wam tak, to będzie chyba najtrudniejsze podsumowanie reading vloga w całej mojej dotychczasowej działalności, ponieważ no, udało mi się skończyć Szczerbatą śmierć Arkadego Saulskiego, albo raczej to Szczerbata śmierć skończyła ze mną.
Słuchajcie, no udało mi się przeczytać Omote 3 i epilog, więc mam już pełen obraz tej całej historii. Mogę wam tutaj jeszcze coś dopowiedzieć. Aczkolwiek nie mam pojęcia, co ja wam powiem, ponieważ kiedy już myślałem, że Omote 2 mnie zmiotło z planszy, tak przyszło Omote 3, które ja nie sądziłem, że można jeszcze bardziej tak podkręcić tę historię i tak ją rozbudować do tego stopnia, że ja... Aż mi brakuje słów, naprawdę. To, co się tutaj wydarzyło, to jest taki majstersztyk, że wy sobie nawet nie wyobrażacie. Ja się spodziewałem, że okej, mówię, oczekiwania na Szczerbatą Śmierć były ogromne. Oczekiwałem bardzo dużo dobrego po tej historii i wydawało mi się, że no Arkady Saulski da radę, ale nie spodziewałem się absolutnie, że to będzie aż do takiego stopnia, że aż w momencie, kiedy ja czytałem epilog, to moja twarz była po prostu tak... Nawet nie wiem, jak te emocje opisać, ale po prostu ja czytając epilog miałem tak. Dosłownie, ja nawet sobie nie żartuję z was, tylko to jest moja autentyczna reakcja. Ja trochę żałuję, że jej nie nagrałem, ale no wiecie, to było tak, że mnie to wzięło totalnie z zaskoczenia i wiecie, jakbym wyciągnął telefon i zaczął to nagrywać, to mam wrażenie, że to by nie było aż tak autentyczne, bo uwierzcie mi, takich emocji nie da się tutaj pokazać na YouTubie przy okazji czytania tej książki. W sensie, żeby to było tak, wiecie, jednostrzałowo i bardzo naturalne. Mam wrażenie, że taka próba nagrania tego już, to już by nie było to samo, bo kiedy przeczytałem pewne fragmenty epilogu szczególnie, to naprawdę mi się tak wszystko połączyło. To jest tak idealnie poprowadzona historia z taką, można wręcz powiedzieć, klamrą, że ja sobie nie mogłem wymarzyć lepszego zakończenia dla tej historii. Oczywiście walki jest tutaj mnóstwo, no bo jednak dochodzimy do takiego, można powiedzieć, ostatecznego starcia o wszystko. No i muszę przyznać, że jego rezultaty są naprawdę fascynujące, są przede wszystkim spełniające wszystkie oczekiwania, tak już powiedziałem. I to, co jeszcze muszę tutaj powiedzieć, to w Omote trzecim jest jedna scena, którą autentycznie przeczytałem 3 razy. Jest to scena, która mnie tak uderzyła za pierwszym razem, wręcz poczułem się, jakbym dostał takiego plaskacza i tak bardzo mocno poczułem emocje bohatera, że kiedy już poleciałem dalej w te kolejne fragmenty, to ja mówię, nie, ja muszę na chwilę do tego wrócić, ja muszę to przeżyć jeszcze raz. To brzmi naprawdę bardzo masochistycznie z mojej strony, ale naprawdę To była tak dobra scena. I mogę wam podać numer strony, ale boję się, że będziecie no mieć już taką... Że to, wiecie, nie będzie spoiler sensu stricte, tylko że już będziecie się nastawiać, że coś tam się wydarzy. Ale mogę powiedzieć, że na te... No to ma 350 stron w całości. Powiedziałbym, że ostatnie 80 stron to wy się szykujcie, bo wy nie jesteście gotowi na to, co tu się wydarzy. Ja też nie byłem. I tak jak już to sugerowałem, no zakończenie jest moim zdaniem najlepsze, jakie tutaj mogło być. Arkady Saulski nie zawiódł na żadnym poziomie. Uważam, że to jest naprawdę tak dopracowana historia i teraz nie mówię już tylko nawet o samej Szczerbatej Śmierci, która jest świetna, ale mówię tutaj już wręcz o całej trylogii Drogi Samotnego Psa. I tutaj już sobie nawet wyciągnąłem wcześniej te poprzednie tomy. I powiem wam tak, jeżeli każecie mi wybierać, który z tych tomów jest moim ulubionym, to wam powiem, że puknijcie się w głowę, bo to jest autentycznie niemożliwe. Dla mnie to jest jedna wielka, spójna całość. To jest historia bohatera, który mam wrażenie, że on przeszedł przez tyle różnych, wiecie, miejsc, emocji, wiele zdarzeń, które go nakreśliły, które pokazały wielowymiarowość Inu. I mam wrażenie, że to jest jeden z najlepszych elementów całej tej serii. I to, co się dzieje z Inu, szczególnie właśnie w Szczerbatej Śmierci i w tej końcówce. Wow, wow, to jest... Ja tak bardzo mocno wczułem się w tego bohatera, że bardzo rzadko zdarza się właśnie taki bohater, z którym, wiecie, to nie jest prosta postać. Ona jest w pewien sposób pogłębiona, wręcz można powiedzieć pokomplikowana, ze względu na te historie, które mu towarzyszyły, na jego przeszłość i to, jak go ukształtowała. Ale mam wrażenie, że to jest taka postać, którą chce się poznawać, którą chce się zgłębiać przede wszystkim. I to, że jest właśnie tym duchem, to jeszcze dodatkowo gdzieś nam nabudowuje ciekawość, żeby poznać właśnie to, jak, to co już też powiedziałem wielokrotnie, jak inni patrzą na duchy, jak Inu sam patrzy na siebie, jak się je postrzega i jak też nazywa się sam siebie na różnych etapach tej historii. To jest też niesamowite, to jest tak świetne, guys. Ja naprawdę, nie mam nic więcej do dodania, jak tylko wam polecić całą tę trylogię. Bo naprawdę będziecie się tutaj bawić świetnie. Pod względem akcji, polityki, świata. Tutaj wszystko jest dopięte na ostatni guzik tak naprawdę. I dla tych, którzy czytali już Czerwony Lotos i w ogóle Zapiski Stali, Tutaj też jest coś ukryte. Ale nic więcej nie powiem. Ale powiem wam tylko tyle, że no serduszko zabiło mocno. I kurde, ja się tak bardzo cieszę, że ta seria się udała, bo naprawdę bardzo ciężko jest, wiecie, o to, żeby cała seria tak od początku do samego końca trzymała tak równy poziom, a wręcz nawet żeby wzrastała. To znaczy, że zaczynamy od tych czarnych mieczy, które były fajne, były superowe. Ja tam miałem żal jedynie do końcówki, gdzie troszeczkę pewne elementy były powtarzalne. Ale potem pojawił się Krwawy Wierch i Szczerbata Śmierć, które wyniosły tę serię jeszcze bardziej na wyżyny. I to jest piękne. Naprawdę jestem ogromnym fanem twórczości pana Arkadego Saulskiego. Powiem tak, jeżeli dostanę nawet książkę o, nie wiem, instrukcji obsługi, nie wiem, pralki czy czegokolwiek autorstwa Arkadego Saulskiego, ja to przeczytam. Naprawdę, bo mam wrażenie, że to będzie tak świetnie napisana instrukcja i jeszcze pewnie tam będzie jakiś plot twist, że ja mogę brać w ciemno, autentycznie. No i z tego miejsca, słuchajcie, bardzo mocno wam polecam tę serię, bo uważam, że to jest naprawdę kawał świetnej literatury. Oczywiście to jest bardzo brutalna historia, więc tutaj jeżeli jesteście wrażliwi na takie rzeczy, no to uważajcie, ale uważam, że to jest jedna z lepszych serii, które przeczytałem w tym roku i na pewno pogadamy sobie jeszcze o tym przy okazji najlepszych powieści 2024. I powiem tyle. Zastanawiałem się jeszcze, czy powinienem to zrobić, ale przeanalizowałem sobie wszystkie za i przeciw i uznałem, a tutaj aż muszę sobie sięgnąć po mój Ex Libris, czyli jak doskonale wiecie, ja oznaczam książki, które moim zdaniem naprawdę sprawdziły się w 100%, które są idealne i które mogę Wam polecić o każdej porze dnia i nocy. No i wydaje mi się, że tutaj nie ma innej opcji, jak tylko wbić tą pieczątkę tutaj. No i można powiedzieć, że Szczerbata Śmierć trafia właśnie do tego mojego panteonu oznaczonych książek, że jak tak to sobie nazywam. I to jest mój taki ostateczny znak jakości, że polecam Wam tę część, tę serię i tego autora. Także słuchajcie, jeżeli czytaliście już Szczerbatą Śmierć albo macie w planach w ogóle zacząć tę serię, to dzielcie się oczywiście wrażeniami w komentarzach. Jeżeli chcecie pogadać spoilerowo, to pamiętajcie, żeby oddzielić spoilery kilkoma spacjami lub enterami, żeby nie psuć innym zabawy. I mam nadzieję, że sięgniecie po prostu po tę serię, bo naprawdę jest to warte. Także tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo mocno za uwagę i widzimy się w kolejnych filmach i mam nadzieję, że w kolejnych filmach też o twórczości pana Arkadego Saulskiego. Także do zobaczenia.